No ja już prawie kończę. Ten zrąb zostało mi gdzieś na 2, może 3 godziny roboty. Ale w międzyczasie trafiłem coś. Chcę wam pokazać. <laughs> Kurczę. No, są przy okazji też kureczki, dlatego poleciałem do mieszkania koszyk wziąć. No tu tak na brzegu parę kureczek stoi. Ja już mam zrąb praktycznie zakończony. Te 2-3 godzinki to już jest pestka. Także teraz mi zostanie zwożenie, cięcie, układanie. Tu gdzieś te kureczki pierwsze stały. O, tu nawet przewróciłem jedną, ale tego. Ale dobra, tą zostawimy. Tu widzę gromadka taka fajna. Tu jest, o, tu jest. I tu są takie śliczne. Ale nie grzyby. Nie grzyby chcę wam pokazać. Zaraz, zaraz wszystko się wyjaśni. Chwilę cierpliwości. <laughs> O, jedna po drugą. Dobra, ja to sobie za chwilę pozbieram te kureczki. Bo tak trochę ich tu jedna, tam jedna. Trochę takie porozrzucane po tym, po lesie. Tu jest piękna też, no ja na grzybki nie mogę sobie wyskoczyć, bo to chciałem jak najszybciej skończyć ten zrąb. No to grzybki, kurde, prawie na zrąb mi wylazły. No praktycznie niektóre to i na zrąb, bo tu nawet gałęzie zbierałem. I tu grzybki również stoją. No i paskudnie, kurczę, co dzień deszcz. Co dzień deszcz, jak mnie czasem nie wygoni. O, ale tu był. Czy to kurka była? Nie. To coś innego. A nie, to podgrzybek był. Ja go chyba potrąciłem, a nawet nie wiedziałem.
Myślałem, że to taki korzeń od kurki. No dobra, tu ich tam w niektórych miejscach po jednej, po dwie stoi. To ja to sobie później oblecę, ale idę wam coś pokazać. Tak właśnie jak się trafiły te kurki, tak trochę się zacząłem rozglądać, czy nie ma ich tu więcej. No i faktycznie stoją. Stoją tak pojedynczo, porozrzucane po tym. Ale przy okazji trafiłem coś innego. Nie wiem, czy powinienem nawet to pokazywać, bo może być, że to jest rzecz, która jest celowo ukryta i tego niektórzy będą szukać z mapką. Gdzie to było? A, tu. O, tu kureczka nawet również stoi. O, tu druga. To już ją wyciągnę. Żebym wiedział, że to zabrać trzeba będzie. Ale tu patrzę, takie kij podparty, jakby zaznaczone coś. Tu kamień. Tu jakieś kurcze te. I dostrzegłem szczępek. Myślałem, że to folia. A to się okazuje, że tu jest jakiś skarb schowany. Wyciągnąłem to. Ja to zostawię, tylko chcę wam pokazać. I w tym, no nie chcę, żeby deszczu tu napadało. Tak się pochylę nad tym. I tu są różne takie gadżety. Jakieś zabaweczki, jakieś wisiorki. Tu widzę kompas też.
Jakieś zwierzątka. To jest chyba każda rzecz z nich osobna to jest chyba wisiorek. Ja tego też nie będę rozpakowywał, żeby tu niczego nie ruszać. O, głębiej tam jakieś takie krążki, klocki, czy jakiś medal, czy co to jest. No to ciężkie takie wygląda, jakby to medal jakiś był. I tu inne takie krążki, ciekawostki różne. No i przez przypadek praktycznie to trafiłem. Ja mówię, no nie wiadomo, czy kurczę nie będzie lepiej tego nie pokazywać, żeby to niepożądane osoby nie podebrały tego. Bo może być, że tu będzie jakaś grupa tego poszukiwała, tego skarbu. I to będzie albo ich nagroda, albo po prostu będą tego poszukiwać do skutku. Położę to tak, jak było. Zaznaczę tym kijkiem również tak samo. No i zobaczymy. Sprawdzę to za kilka dni, czy to jest nadal tu, czy już zostało znalezione przez te osoby, które będą tego poszukiwały. A w zasadzie trafiłem na to, bo tak się za tymi kurkami tu rozglądałem, jak tamte na brzegu tego zrębu trafiłem. Mówię, kilka kureczek tam stoi. Mówię, może dalej, głębiej też będą. No i się okazuje, że też są. Też są, tylko tak porozrzucane. Ja ich tu zaraz pozbieram. Ale to już nie będę tego filmował, tylko na sam koniec pokażę, ile było.
Tu jakieś liczne stoją. No już kilka zebrałem. Ale nie filmuję, bo kurczę, taka gęsta mżawa pada, że obawiam się, żeby mi kamery nie zamoczyło. Jakieś liczności. Miejscami to takie ładne gromadki nawet się trafiają. No już trochę ich się nazbierało. <laughs> I to całkiem przypadkowo. Tu widzę też ładna gromadka stoi. Spójrzcie tu. Tu są następne. Tu również. Tu też. Tu także. I tu, i tu. Kurczę, to może nawet grzyby są, tylko człowiek nie ma czasu łazić. O, tu jakie piękne. Człowiek nie ma czasu łazić, to i nie wie, bo to kurczę w pierwszej kolejności muszę to drzewo skończyć, pozwolić, pociąć, to na grzyby nie ma czasu wyskakiwać. Ale jak tu koło domu tyle kureczek, to ciekawe jak tam na Mostowie. Mostowo to jest dopiero takie fajne miejsce na kurki. O. Tu również. Tu już weźmiemy. O. Tu następne. O, tu jakie piękne stoją.
O, tu stoi, tu stoi, tu również, tam widzę z daleka również, to też kureczka, też. Tu, ale muszę zmiatać, bo kurczę, deszcz się tak rozpadał. Raz mocniej, raz tego. Raz słabiej, ale już mi czuję, że grzbiet zaczyna przemiękać. <laughs> Kurczę i dwa płaszcze przeciwdeszczowe leżą w samochodzie, ale wyskoczyłem na chwilę tylko sfilmować to. No a to już zeszło trochę czasu. I tak się kręcę. No i między tymi liśćmi tu na tych obrzeżach, no trochę ich tu wszędzie stoi. No już ile? Pół koszyka, kurczę, śliczności się zebrało. Ale muszę też uważać na kamerę, bo cały czas mam mokrą. No nie chcą mnie wypuścić te kureczki, kurczę. <laughs> No mam kawalątek do domu, kurczę. A co? Parę kroków się trafia i co parę kroków się trafia. Nawet już nie kręcę się. Zbieram się, pędzę do chaty. Dobra, nie ma co. Pół koszyczka jest pięknych kureczek. Całkiem przypadkowo zebranych. No i gonię do domu. Fakt, żebym miał trochę podciągniętą robotę, bo lepiej chyba jak godzinę zbierałem. Ale trudno. Grzybki, kurczę, za mną aż na zrąb przylazły prawie.